Konin. Małe miasto w środkowej Polsce. W jego centrum Wyższa Szkoła Zawodowa, która kształci studentów na specjalistów. Wśród rozmaitych kierunków do wybrania jest jeden szczególnie bliski naszemu sercu, który dziś postaramy się Wam przybliżyć. Odpowiedzmy sobie na kluczowe pytanie, dlaczego akurat dietetyka? Wybraliśmy ją, ponieważ chcemy sprawić, aby świat był lepszy, a ludzie w nim żyjący byli zdrowsi. Wierzymy, że poprzez zdrowe odżywianie możemy poprawić jakość życia innych ludzi. Naszą sentencją jest, iż lepiej zapobiegać niż leczyć. Rozmaitość zajęć u naszej uczelni podkreśla fakt, że dietetyka jest nauką medyczną. Prócz zajęć teoretycznych, czyli wykładów, uczęszczamy na różne ćwiczenia, laboratoria oraz praktyki w szpitalu, dzięki którym zdobywamy doświadczenie w pracy z pacjentami. Na wykładach zdobywamy wiedzę na temat anatomii, fizjologii czy biochemii. Dzięki nim możemy poznać i zrozumieć procesy zachodzące w naszym organizmie. Dzięki zajęciom w pracowni gastronomicznej rozwijamy umiejętności praktyczne, przydatne na wielu płaszczyznach. Podczas pracy w restauracji, sanatoriach, domach pomocy społecznej, szkołach czy prywatnych gabinetach. Uczelnia otwiera przed nami szerokie możliwości. Możemy spełnić się w dietetyce sportowej, ale także edukacji żywieniowej dzieci i seniorów. Wraz ze zdobywaną wiedzą zmiany wdrażamy także w swój styl życia, aby być żywym przykładem perfekcyjności swoich metod. Aby dotrzeć do większej ilości odbiorców, dużo wiedzy promujemy dziś także w internecie. Dietetyka to zawód przyszłości, bo nie chodzi w niej tylko o zmianę sylwetki, ale również o aktywność fizyczną, ogólne zdrowie czy samodyscyplinę. Pamiętajmy, w zdrowym ciele zdrowy duch.